Jak nie dostać zaburzeń wzwodu? Jakie są metody zapobiegania zaburzeniom wzwodu? Ja nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym i dziś bardzo konkretnie odpowiem Wam na to pytanie, moi drodzy. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim zaburzenia erekcji dotyczą mniej więcej dziesięć procent mężczyzn między dwudziestym a trzydziestym dziewiątym rokiem życia. To jest naprawdę sporo. Wraz z wiekiem, czyli po czterdziestce może być to nawet piętnaście procent, a po siedemdziesiątym piątym roku życia nawet trzydzieści siedem procent. Przede wszystkim jak zredukować ryzyko zaburzeń wzwodu? Mianowicie styl życia. Styl życia, który może doprowadzić nas do zaburzeń wzwodu, to jedzenie ogromnej ilości tłuszczy, picie ogromnej ilości alkoholu i palenie co najmniej dziesięciu papierosów dziennie. Do tego dużo siedzenia, brak sportu, który doprowadzi nas do nadmiaru masy ciała, otyłości, wzrostu lipidogramu, cholesterolu w naszych tętnicach, do tego wzrost cukru, czyli takie typowe choroby cywilizacyjne. Nadciśnienie, które prowadzi do miażdżycy, et cetera, et cetera. Niby każdy z nas to wie, ale są to udowodnione naukowo czynniki, które niestety zwiększają ryzyko zaburzeń erekcji. Ponadto problemy hormonalne, na przykład niedobór testosteronu, na przykład nadmiar hormonu, jakim jest prolaktyna, czy choroby tarczycy, które również mogą zwiększyć ryzyko problemów z erekcją. Niewydolność nerek czy wątroby to oczywiście też może być skutek nadużywania alkoholu, tudzież oczywiście naszego stylu życia. Natomiast pamiętajmy, że również do zwiększenia czynników ryzyka zaburzeń erekcji może doprowadzić nas lęk i depresja. I tutaj otwiera nam się cały nowy rozdział tak zwanych czynników psychogennych. Na przykład mechanizm błędnego koła. Raz ktoś miał zaburzenia erekcji i potem boi się, że będzie miał je znowu i w związku z tym znów ma zaburzenia erekcji. Taki mechanizm niepotrzebnego nakręcania się może bardzo zwiększyć ryzyko trwałych zaburzeń erekcji. Konflikty w związku, przemęczenie, stres oczywiście również są tutaj bardzo niemile widziane, a także nieuświadomione potrzeby seksualne, błędne przekonania, tudzież nieprawidłowe podejście do religii, być może tak zwany rygoryzm religijny też może zaburzać erekcję i możemy po prostu mieć z nią kłopoty w przyszłości. Wiem, że to, co mówię, jest ryzykowne, ale jest to udowodnione naukowo. Jeżeli palisz, narażasz się na tak zwaną przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Ona również w pewnym sensie może zwiększyć ryzyko Twoich zaburzeń wzwodu. To nie wszystko. Oczywiście jest tu jeszcze duża grupa chorób neurologicznych. Mogą też być problemy z erekcją po urazach, na przykład kręgosłupa.
Pamiętajmy również, że zaburzenia erekcji mogą być spowodowane lekami, jakie bierzesz. Być może lekami na ciśnienie, być może też niestety lekami na depresję, być może leczeniem, na przykład radioterapią z powodu nowotworu. Takie rzeczy się zdarzają. Jak leczyć zaburzenia erekcji? Oczywiście odpowiedź na to pytanie zależy od przyczyn. Być może potrzebna będzie terapia u psychologa, a być może będą potrzebne leki. Tutaj mamy słynną niebieską pigułkę, która tak naprawdę zawiera lek sildenafil, bo o tym leku głównie jest mowa. W dawce dwadzieścia pięć miligramów jest dostępny właściwie w aptekach bez recepty. Nie jestem zwolennikiem leków bez recepty na zaburzenia erekcji, ponieważ można z nimi przesadzić, co może doprowadzić do określonych konsekwencji zdrowotnych. Natomiast trzeba przyznać, że dostępność tych leków jest naprawdę duża. Wyższe dawki, pięćdziesiąt, sto, to oczywiście już są leki na receptę. Oprócz tego jest nowocześniejsza wersja sildenafilu, tak zwany tadalafil. Być może potrzebna jest też fizjoterapia, na przykład ćwiczenia mięśni dna miednicy też w określonych przypadkach mogą pomóc. Ale nie ukrywajmy, ilość tutaj rzeczy, które mogą Wam pomóc, jest dużo większa niż to, co przed chwilą powiedziałem. I to tyle. Nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym. Mam nadzieję, że ten film Tobie pomoże i dzięki niemu będziesz miał wspaniałe życie seksualne. Do zobaczenia.